Cześć, jestem Marcin i dzisiaj razem z Adamem porozmawiamy o Smart Home.
Cześć wszystkim.
Adam, powiedz mi, co to jest Smart Home?
Smart Home z języka angielskiego oznacza inteligentny budynek, czyli system automatyki, który sprawia, że domownicy są w stanie wysterować inteligentną instalacją za pomocą różnych urządzeń, na przykład za pomocą telefonu. I takie sterowanie może odbywać się lokalnie, czyli będąc w domu, ale też zdalnie, czyli z każdego końca świata. Tutaj w takim wypadku potrzebujemy oczywiście mieć dostęp do internetu. Jeżeli mówimy o smart home, to nie mówimy tylko o samym sterowaniu, ale też chcielibyśmy wiedzieć, co w tym domu się dzieje. Na przykład dzięki wizji z kamer.
Okej, Adam, mówisz o sterowaniu, ale co właściwie możemy wysterować w domu?
W domu możemy wysterować prawie wszystko, co jest podłączone do prądu. Z mojego doświadczenia najczęściej steruje się oświetleniem, ogrzewaniem i roletami, ale też dodatkowo można wysterować innymi systemami, jak na przykład alarm czy, czy, czy właśnie kamery.
Dobrze, to kolejne moje pytanie jest takie, co wchodzi w skład domu inteligentnego?
W skład domu inteligentnego powinno wchodzić jak największa ilość czujników i opomiarowań. Jak sama nazwa wskazuje, dom inteligentny powinien zachowywać się inteligentnie. Czyli w przypadku, gdy wchodzimy do łazienki, no to chcielibyśmy, aby załączyło się oświetlenie i wentylator.
Okej, przerwę Ci. Yy, czy w domu inteligentnym są same czujniki, czy nie ma miejsca na przyciski?
Nie, w domu inteligentnym mogą być jak najbardziej zwykłe przyciski. Przyciski mogą być w designie takim tradycyjnym, czy też bardziej takim już nowoczesnym, z wyświetlaczami.
Podsumowując, system Smart Home to taki system, gdzie dążymy do sterowania całym domem, zapewnienia komfortu i bezpieczeństwa użytkownika. Dziękujemy, że jesteście z nami. Zapraszamy do śledzenia naszego kanału i zadawania pytań w komentarzach.